Muzyka w domu. Nie było muzyki w domu. Dziadkowie słuchali radia, jedynki, dwójki w kuchni zawsze leciało. Pamiętam ten dźwięk wiadomości rozpoczynających się. Ale oprócz tego gdzieś tam jakieś radio było rodziców, ale nikt nie zwracał na to uwagi. Mama miała jakąś kolekcję płyt winylowych, jeszcze starych, Abba, coś tam jeszcze miała. O, Marek Grechuta był na kasecie, ale ogólnie nikt nie zwracał uwagi. W samochodzie tak samo jak jeździliśmy, to też leciało radio, żadnych konkretów, nikt tam nie dbał o moją edukację muzyczną w tamtych czasach, lata dziewięćdziesiąte początek. Nie wiem jak w innych częściach Polski, ale u nas mm, normalnością było to, że anteny zwykłe zbierały czeską telewizję, ale na początku lat dziewięćdziesiątych zbierały też niemiecką, jakieś R T L, coś tam i takie różne inne kanały. Pierwszy raz na przykład wtedy zobaczyłem Gwiezdne Wojny i pamiętam, że pewnego dnia coś tam przełączałem na telewizorze, byłem mały i zobaczyłem teledysk do Smells Like Teen Spirit Nirwany, tego dziadka, co przekłada tą, tego mopa, myje, Cobaina, który śpiewa, drze się, zasłonięte twarz zasłonięta włosami, w ogóle drący się przeraźliwie. I pamiętam, że coś mnie tknęło, nie mogłem tego wyłączyć. I wiele, wiele lat później, gdy już zacząłem słuchać muzyki rockowej bardziej, jak usłyszałem znowu ten numer, to poczułem znowu te same emocje i to było takie, to był ten, to był ten moment, to była ta chwila, kiedy muzyka totalnie wbiła się w moją głowę.
Moja fascynacja muzyką zaczęła się chyba w sumie w tym samym momencie, w którym zaczęła się moja przygoda z graniem na gitarze. Pamiętam taką sytuację, miałem gdzieś z dziesięć lat. Zaczynałem uczyć się grać na gitarze i <laughs> w sumie to jest dosyć zabawne, bo byłem już dosyć, dość zrezygnowany. Chciałem wręcz przestać chodzić na zajęcia, przestać się uczyć grać. Męczyły mnie te wszystkie pajączki i wszystkie ćwiczenia. I będąc właśnie takim zrezygnowanym, małym, początkującym adeptem, Poszedłem na zajęcia i mój nauczyciel zagrał Highway to Hell A C D C, riff z Highway to Hell. I wtedy po prostu mózg mi wybuchł. To było dla mnie wtedy coś tak, tak niesamowitego i tak wspaniałego, że już zapomniałem o tym, że przed chwilą chciałem zrezygnować z gry. Wręcz wszystko się odwróciło. Chciałem, chciałem, zachciałem zacząć grać bardziej i mniej więcej w tym samym momencie um, zacząłem świadomie fascynować się muzyką. E, zaczęło się od A C D C, później gdzieś po drodze e, oczywiście Metallica i, i, i tego typu klimaty. Pamiętam, że wujek pożyczył mi kiedyś płytę Judas Priest, Painkiller, i też byłem w tym strasznie zakochany. E, tak, myślę, myślę że, że to był początek mojej fascynacji, takiej świadomej fascynacji muzyką.
Jeśli chodzi o grę na gitarze, jak to wyszło i w ogóle dlaczego gram jak gram, nie jestem jakimś wirtuozem, ja nigdy nie będę. Nie, nie starałem się jakoś nigdy specjalnie, były takie chwile, że ćwiczyłem więcej, mniej, ale już wiem, że to nie dla mnie bycie super, mega, hiper mistrzem gitary, ale to jak gram, to jak czuję muzykę, mm, przede wszystkim tutaj najjaśniejszym punktem jest oczywiście Tool i Adam Jones, to jest jakby mój najważniejszy mentor, jeśli chodzi o granie, to dzięki niemu poznałem granie w dropie. Yy, ogólnie Tool korzystał ze środków artystycznych całego dorobku lat tych dziewięćdziesiątych i dziewięćdziesiątych w sumie. Grunge myślę, że miał ogromny wpływ na Toola i to, co później oni dodali od siebie do tego, czyli wspaniałe, wspaniałe melodie, czerpanie z, jeszcze z lat siedemdziesiątych, Led Zeppelin, bębny, bębny razem z gitarami, fajny beat, tłusty beat i oprócz tego jeszcze Danny Carey na bębenkach wyprawiał oprócz tego tłustego bitu jeszcze dodatkowe jakieś super mega patenty, łamanie rytmu. No i Adam Jones, który oprócz wyśmienitych melodyjnych riffów, piękne, proste, zakręcone solówki, nie takie jak Kirk Hammett z kaczką, tylko w ogóle używanie kaczora przez, przez Adama to jest po prostu mistrzostwo świata. Nie wiem, delaye, efekty, nie, nie, ja nie wiem jak on to robi, nigdy się tego nie nauczyłem, ale riffy, dźwięki, łączenie ze sobą e, odpowiednich fraz, to było naprawdę, naprawdę to, co ukształtowało moje granie i bardzo, bardzo dużo korzystam z, właśnie z tych patentów.
Myślę, że mógłbym wymienić cztery i w sumie oprócz tego, że są to cztery zespoły, które mocno wpłynęły, wpływają w dalszym ciągu na to, jak gram, na to, co gram, to są to również zespoły, które bardzo mocno też ukształtowały mój gust muzyczny, kształtują do tej pory. Bez jakiejś konkretnej kolejności Lamb of God, Meshuggah, Gojira i Tool. Te cztery zespoły chyba najmocniej wywarły na mnie najmocniejsze wrażenie swoją techniką, stylem, brzmieniem, ekspresją, czy nie wiem, całokształtem wręcz, bo mm, muzyka oczywiście jest tutaj najważniejszym elementem, ale to wszystko, co dzieje się wokół niej, czyli nie wiem, artworki czy teksty, miały i mają na mnie kolosalny wpływ pod kątem muzycznym, głównie jeżeli chodzi właśnie o granie, bo chyba najważniejsze tutaj jest, patrząc na wszystkie te cztery zespoły, próbując je jakoś złapać w, w jedną taką ramę, patrząc na nie przez jeden pryzmat, myślę, że najbardziej mm, urzekło mnie w tym to, jak techniczne one są, jak techniczne jest to granie i jak bardzo e, nie to, co się gra, tylko w jaki sposób się to gra, e, przekłada się później na końcowy efekt i jak bardzo chociażby sama zmiana rytmu e, może wpłynąć na, na odczucia i na to, jak dany riff jest odbierany przez, przez publiczność.
Pierwszy instrument. Pierwszy instrument. No to chyba jak u większości ludzi, albo bębenek. Bębenek na pewno był pierwszy, taki dziecięcy, ale taki instrument, który wydawał dźwięki normalne z gamy, no to były oczywiście dzwonki. Dzwoneczki, dzwonki, no i się grało. Pamiętam, chyba w podstawówce uczyliśmy się kolęd grać. I tam właśnie się grało sol, la, fi, sol, re, mi, mi, do, la, si, coś takiego. I się grało na tych dzwoneczkach. <laughs> Później oczywiście w podstawówce był flet. Zawsze się zastanawiałem, że ludzie nie potrafią na tym grać, nie potrafili, o co tu chodziło. Nie, w ogóle nie mam żadnego wykształcenia muzycznego konkretnego, yy, ale nigdy jakoś mi to nie przychodzi. Nie przy... Po prostu Słyszałem, no po prostu słyszałem. A inni, pamiętam nawet raz szedłem z kolegą do kibla, żeby go nauczyć grać na muzykę. <laughs> Jakiejś kolendy. O, dobre to było, dobre to było. No dobra, ale przejdźmy do gitar, nie? Yy, to pierwsza gitara ogólnie Lubin, miasto Lubin, Defil, wiadomo. Więc moją pierwszą gitarą był oczywiście Defil. Ona, ta gitara była w domu cały czas, ktoś ją zostawił, chyba wujek. Yy, I ona sobie leżała, oczywiście gdzieś tam brałem ją do ręki, jak byłem mały, ale coś tam pobrzdękałem no i tyle z tego. No i nadszedł ten dzień właśnie, Nirvana uderzyła do głowy absolutnie. No i musiałem zagrać Come As You Are. No i zagrałem chyba. W końcu udało się nastroić jakieś lekcje, coś. No i ten Defil był pierwszą gitarą, jaką miałem. No i cały czas ją mam, gdzieś tam leży sobie. Później był pierwszy elektryk, to był Flame Bell, to się chyba nazywało, podróbka Stratocastera H S S. Też go dobrze wspominam, żałuję, że go sprzedałem, już go nie mam. Chciałem go kiedyś odzyskać, ale już gościu nie odbiera telefonu, więc chyba przepadł na wieki.
Zgaduję, że takiego pierwszego, pierwszego to nie pamiętam. Ech, pewnie jakieś cymbałki, dzwonki albo coś w ten deseń. Ale pierwszy, który pamiętam, pewnie bardziej ze zdjęć i z opowiadań niż e, z moich faktycznych e, wspomnień, to jest gitara, wbrew pozorom. Czerwona, taka mała i y, wyglądająca trochę jak akustyczna gitara, którą dostałem na pewno pod choinkę i miałem gdzieś ze cztery lata. Jest gdzieś nawet w archiwum rodzinnym takie zdjęcie, gdzie młody ja, mały ja właściwie, młody, mały ja yy, stoję w takim rock'n'rollowym rozkroku na środku dywanu, yy, na środku salonu z gitarą niczym James Hetfield na kolanach yy, i coś tam niby, niby gram. Więc pierwszy instrument, jaki pamiętam, to będzie, to będzie gitara. W sumie wychodzi na to, że mi zostało.
Jestem już po jednej płycie z jednym zespołem, przy drugiej miałem też, y, pisałem muzykę, już nie nagrywałem tam nic, zresztą na pierwszej też nie, też tylko w sumie tworzyłem i byłem producentem, na drugiej tworzyłem już numery, nie byłem producentem, chociaż w sumie też trochę byłem. No i teraz chciałbym, przez te piętnaście lat nazbierało mi się trochę muzyki. Ostatnie dwa lata to też było sporo, sporo pisania. Chciałbym w końcu to wszystko nagrać solidnie, porządnie, porządnie zmiksować, zrobić to naprawdę, naprawdę na wypasie i mam nadzieję, że to się uda, że moje pomysły i Pawła pomysły w końcu złożymy do kupy i to wszystko solidnie, porządnie nagramy. Choć nie będzie to proste, bo roboty jest jak zwykle potąd.
Plan jest w zasadzie jeden. Wydać płytę, nagrać i wydać płytę. Płytę nagraną w domu. W tej chwili jesteśmy na etapie w zasadzie aranżowania numerów. One są, powiedzmy, że już gotowe. Potrzebują jeszcze jakichś tam ostatnich szlifów. W sumie na tę chwilę największym problemem jest skompletowanie całego sprzętu, który będzie nam potrzebny do tego, żeby taką płytę w domu nagrać i zrealizować ją w najlepszy możliwy sposób, najlepszy dostępny sposób, po to, żeby ten materiał po prostu brzmiał możliwie jak najlepiej i jak najbardziej profesjonalnie.
Muzyka. Muzyka jest wszędzie i wpływ muzyki jest na każdego. Wiadomo, dźwięki oddziałują na każdego i no, nie da się tego ukryć. Wszystko gra, cząsteczki rezonują w jakiejś, z jakimiś tam częstotliwości, więc wszędzie po prostu muzyka jest wszędzie. Dzięki graniu, dzięki muzyce poznałem niesamowitych ludzi. Tysiące, może nie tysiące, ale dziesiątki osób poznałem, których znam, lubię, szanuję już od bardzo, bardzo długiego czasu. Widujemy się, znamy, lubimy. Powtarzam się. <laughs> Dzięki muzyce poszedłem w filmowanie. Uwielbiam filmować, to moja druga mega pasja. Tak samo ważna jak muzyka. Chciałbym ją kontynuować. W ogóle łączę to wszystko w jedną całość. To też jest no wypas. Można, jak można połączyć dwie swoje pasje w jedno? No to już jest w ogóle mega. Gdyby nie muzyka, zacząłem się interesować majsterkowaniem, grzebaniem w gitarach. Nauczyłem się w końcu, jak działa śrubokręt, lutownica. Także cały czas rozwój osobisty, umysłowy, manualny. Wszystko dzięki muzyce. Co tu dużo gadać. Muzyka to jedna z najważniejszych rzeczy w moim życiu. Zaraz po rodzinie. Zdecydowanie.
Muzyka ma ogromny wpływ na moje życie. W końcu sam jestem muzykiem, gram na gitarze, e, piszę jakieś tam swoje kawałki, e, ale drugim moim dużym hobby jest e, produkcja muzyczna. Wszystko to, co dzieje się z utworem od nagrania po jego e, publikację, e, to też mnie fascynuje, więc uważam, że gdyby nie muzyka, gdyby nie ta fascynacja, którą zaszczepił we mnie e, mój nauczyciel e, grania na gitarze, gry na gitarze, to byłbym po prostu zupełnie inną osobą, kimś całkowicie innym.